Nie no, dużo lepiej, no wreszcie wszystkim się uporaliśmy, auto działa jak marzenie, wszystko jest, jeśli chodzi o samochód, super. No więc możemy gdzieś tam rozwinąć skrzydła, te skrzydła rozwijamy, ale, ale z jakimiś tam małymi błędami. Na pierwszym przejechanym O S-ie musiałem, trochę za późno shamowałem, nawracać na ręcznym. Parę sekundek uciekło, no a na tym długim, śliskim, w zasadzie kluczowym odcinku wypadliśmy w taki mały sad jabłonek, tam zgasło auto, no i z piętnaście sekund staliśmy, zanim się wygrzebaliśmy z tego pola mm, z powrotem na drogę, ale fajnie, tempo jest ok, chociaż czasy może tego nie pokazują przez te błędy. To, to ja się cieszę naprawdę, bo przyjemność jazdy sprawnym autem jest wielka.
Nie rozbijają trochę te długie dojazdówki dzisiejsze?
No są długie, ale takie życie. Ja bym powiedział, że i tak słowa uznania dla organizatorów za to, że znaleźli w sumie naprawdę fajne odcinki, jak na ten teren, gdzie zakrętów jest jak na lekarstwo.